Kiedy ostatnio obudziłeś się wyspany i wypoczęty? Według badań nawet dwadzieścia pięć procent dorosłych osób zażywa lekarstwa na bezsenność. Połowa z nich cierpi na ból pleców, głowy, a nawet depresję. Każdej nocy powtarza się bezsenny koszmar. Na szczęście jest prosty i skuteczny sposób na regeneracyjny sen i to w atrakcyjnej cenie. Przedstawiamy Eazzzy od T V Okazje, niesamowity materac nawierzchniowy, który zamieni Twój materac w komfortowe i wygodne łóżko z Twoich snów. To wszystko w przystępnej cenie i bez wychodzenia z domu. Eazzzy sprawi, że Twoje łóżko będzie jak nowe. Jest dostępny w wielu rozmiarach, więc idealnie dopasujesz go do swojego materaca. Dostarczymy Eazzzy prosto pod drzwi, nawet nie musisz wychodzić z domu. Wystarczy, że rozłożysz Eazzzy na swoim materacu lub łóżku. To wszystko. Od razu przekonasz się o jego skuteczności. Lepszy sen to wypoczęte ciało, więcej energii i lepsze samopoczucie. Materac Eazzzy ma trzywarstwowy system wsparcia, który pomoże Ci nareszcie się wyspać i zregenerować organizm. Niezależnie od stanu, modelu i rozmiarów Twojego materaca, Eazzzy zapewni mu drugie życie. To tak proste.
Jest bardzo wygodny.
Gives us both the support we need, and we get a great night's sleep with it.
Odkąd go mamy, oboje porządnie się wysypiamy.
The Easy Topper really is the solution to a better night's sleep.
Materac Eazzzy to skuteczny sposób na świetny sen.
With the Easy Topper on top, it's like a brand new bed.
Dzięki Eazzzy moje łóżko jest teraz jak nowe.
He has stopped snoring, so I have slept a lot better at night.
Mąż przestał chrapać, więc ja zaczęłam się wysypiać.
All I had to do was take it out of the box, unroll it onto my old mattress, and it made it completely new.
Wystarczyło rozłożyć Eazzzy na starym materacu, aby dać mu nowe życie.
Hi, everybody. Did you know that on average, we sleep for a total of twenty-five years during our lifetime?
Witajcie! Czy wiecie, że człowiek średnio przesypia około dwadzieścia pięć lat? To mniej więcej jedna trzecia życia.
That's literally a third of our lives.
A teraz wyobraźcie sobie, że spędzacie tak dużą część życia śpiąc na niewygodnym materacu, który powoduje dyskomfort i ból całego ciała.
Yeah, now imagine spending that much of your life on an uncomfortable mattress that makes you sweat or makes your shoulders or hips hurt. That leads to years of restless nights tossing and turning, which can leave you exhausted during the day.
To z kolei oznacza nieprzespane noce i wyczerpanie w ciągu dnia.
Finally, a great night's rest is easy, convenient, and affordable with this, the Easy Mattress Topper from Genius.
Teraz sen będzie prawdziwą przyjemnością. Wszystko dzięki materacowi nawierzchniowemu Eazzzy.
Eazzzy to niemiecki materac nawierzchniowy, który da twojemu staremu materacowi drugie życie.
Easy is a German-engineered, lightweight, breathable, durable, and versatile mattress topper that will make your old mattress feel like new again while making a new mattress feel softer, more supportive, cooler, and last a lot longer.
Jest lekki, oddychający, wytrzymały i wielozadaniowy. Zapewnia ciału wsparcie i prawidłową cyrkulację powietrza. Jest też wytrzymały i wygodny.
W przeszłości większość takich materacy służyła jako bezużyteczna wyściółka.
Look, in the past, most mattress toppers have been just useless padding.
Wszyscy znamy materace jeżowe.
We've all seen this before, the egg crate.
To nic więcej niż tania, niewspierająca ciała pianka, którą kładziemy pod prześcieradłem.
It's nothing more than cheap, non-supportive foam that you put under your sheet.
Albo piankę z pamięcią kształtu, która zapada się pod ciężarem ciała, w ogóle nie oddając ciepła.
Or there's the more popular memory foam that sinks with your body weight with virtually no release of heat. So if you sleep in one spot for very long, you're going to sweat and wake up wet.
Jeśli długo leżysz w jednym miejscu, obudzisz się mokry od potu.
But now, there's the German-engineered Easy Topper by Genius.
Na szczęście istnieje materac Eazzzy. Wyjątkowa, trzywarstwowa budowa sprawia, że zamieni twój obecny materac w wymarzone łóżko do spania.
Its exclusive three-layer design can transform the mattress you already have into the sleep system of
Your dreams.
Jak to możliwe?
Why?
Eazzzy rozwiązuje dwa podstawowe problemy, które nie pozwalają ci spać.
Because Eazzzy helps to solve the two primary problems that keep you up at night: heat and pain caused by pressure on your joints.
Gorąco i ból spowodowany naciskiem na stawy.
First is the exclusive Easy Blue layer of soft touch gel foam.
Pierwsza jest niebieska warstwa, czyli delikatna w dotyku żelowa pianka.
This is the sleep secret.
To sekret idealnego snu.
It helps neutralize your body temperature, providing cooling comfort for a more restful sleep.
Optymalizuje temperaturę ciała, zapewniając spokojny sen. Pod nią znajduje się gruba warstwa pianki wspierającej ciało.
Next, there's a thick base layer of supportive foam. This gives you a solid foundation to help maintain body alignment, help maintain body alignment, and support your joints.
Umożliwia odpowiednie ułożenie ciała i odciąża stawy. To wszystko zamknięto w oddychającym pokrowcu.
Now, top it all off with the Easy Breathe cover.
Jest zaprojektowany tak, aby uwolnić ciepło ciała, które teraz przez całą noc utrzyma optymalną temperaturę.
It's especially designed to let your body heat escape so you stay cool and comfortable all night long.
And the cover has a convenient easy zip design, so you just unzip it and drop it in the washing machine so it's always fresh and clean.
Pokrowiec ma zamek, dzięki czemu łatwo zdejmiesz go z materaca i wypierzesz, aby był zawsze czysty i świeży.
Aby pokazać, jakie wsparcie zapewnia Eazzzy, nasz zespół wyłożył to podwójne łoże tysiącem surowych jajek.
Earlier, we had our crew set up this queen-size bed with over one thousand raw eggs to prove to you the type of support the Easy Topper gives you.
Teraz Rob spadnie na te jajka przykryte materacem Eazzzy, abyś przekonał się o jego skuteczności.
We're gonna have Rob fall on the thousand raw eggs with the Easy Topper on top to show you how well it supports.
Prawie sto piętnaście kilo żywej wagi.
two hundred fifty pounds. All right, Rob, let her go.
Rob, do dzieła!
Wow, do you see how it supported his body?
Widzieliście, jakie wsparcie zapewnił mu materac?
Let's take a look at the results.
Sprawdźmy rezultat, tylko spójrzcie.
Wow, look at that.
Materac Eazzzy wchłonął siłę uderzenia ponad stukilogramowego ciała.
Folks, the Easy provides so much support, it absorbed the impact of two hundred fifty pounds and protected all of those eggs.
Żadne jajko się nie stłukło.
Czy to prawdziwe jajka?
But are those eggs real? Let's find out.
Sprawdźmy.
All right, Rob, let her go.
Rob, do dzieła. Wow, nieźle.
Nasty. Now that's what I call scrambled eggs.
To właśnie nazywam jajecznicą.
Ale bałagan!
If you want to rest easy, you need the Easy Topper from Genius.
Jeśli chcesz się wysypiać, potrzebujesz materaca Eazzzy.
We've been married five years and we've never been able to find a mattress that fits us both.
Jesteśmy małżeństwem od pięciu lat. Nie mogliśmy znaleźć dla siebie materaca.
Um, I sleep really cold.
Mi jest zimno, a on się poci.
He sleeps really hot. Every single day for five years, he snores at nighttime.
Poza tym on chrapie każdej nocy.
We've tried several mattresses over the last four or five years, and we just haven't been able to find one that we both get a good night's sleep.
Próbowaliśmy spać na różnych materacach, ale było ciężko znaleźć taki, na którym oboje się wysypiamy.
Probably the number one thing that I've noticed is I don't toss and turn all night, so I believe that I'm getting deeper sleep.
Zauważyłem, że w nocy już się tak nie wiercę. Myślę, że mam głębszy sen.
Uh, wake up in the morning more refreshed, more relaxed.
Po przebudzeniu jestem wyspany i zrelaksowany.
Now that we're using the Easy Mattress Topper every night, we've slept really good since we started using it.
Śpię bardzo dobrze, od kiedy mamy materac nawierzchniowy Eazzzy.
She gets better sleep 'cause I'm not snoring, so that's better for the relationship as well.
Ona śpi lepiej, bo ja już nie chrapię. Ma to też pozytywny wpływ na nasze małżeństwo.
Potrzebujesz materaca Eazzzy. Połóż go na starym, nierównym materacu i natychmiast ciesz się wygodą oraz dodatkowym wsparciem.
Get yourself an Easy Topper. Simply place it on top of that old uneven mattress and enjoy instant cooling comfort and added support.
Bez wydawania fortuny.
Nieważne, w jakim stanie jest twój stary materac, Eazzzy sprawi, że będzie jak nowy.
Kind or condition your mattress is in, the Easy can make your old mattress feel like new. It's just that easy.
To takie proste.
Czy materac Eazzzy naprawdę działa?
So is the Easy the real deal? Let's find out.
Przekonajmy się.
We came out to a popular vacation destination to let people try the Easy Topper in a side-by-side comparison.
Odwiedziliśmy miejsce często wybierane na wakacje, aby ludzie porównali Eazzzy ze zwykłym materacem.
Now what we did is we bought a high-end luxury mattress on one side, and on the other side, we picked up a bargain basement mattress and we added the Easy Topper.
Wystawiliśmy drogi materac, a obok położyliśmy tani materac i przykryliśmy go materacem Eazzzy. Zobaczmy, jakie będą opinie.
Let's see what people had to say.
Ashley, co sądzisz? Jak odczucia?
Ashley, what do you think? How's it feel?
Niezbyt wygodny ani równy. Nie wiem, czy przespałabym na nim całą noc.
I don't feel a lot of support from this one.
Nie czuję zbyt dużego wsparcia, jest trochę nierówny.
It feels a little bumpy. The mattress feels mediocre.
Jest średni, nie, nie czuję tutaj dobrego wsparcia dla ciała.
No, I'm not really feeling the support here. Wow.
Czuję, jakbym była w niebie. O mój Boże, jakbym leżała w chmurce. To prawda.
Na łóżku w domu trochę podskakuję. Tutaj tak nie jest. To bardzo, ale to bardzo wygodne łóżko. Powiedziałbyś, że zapewnia dużo wsparcia? Niesamowicie dużo wsparcia.
Kupiłabym go bez zastanowienia. Czuję ogromną różnicę. Podoba mi się. Moje ciało wypoczywa. Doskonale wspiera moje plecy i nogi. Zapewnia doskonałe wsparcie biodrom. Nie czułam bólu, który dokuczał mi na tym drugim materacu.
This mattress was wonderful in supporting my hips. I didn't have the pain that I would get on that other mattress.
Ten materac nie ma sobie równych.
I think I would sleep like a baby all night in this bed.
Myślę, że spałabym na nim jak dziecko.
There is absolutely no comparison at all in this mattress compared to any other mattress I've ever slept on.
Żaden z tych, na których wcześniej spałam, nie był tak wygodny.
This bed right here feels very high-end.
To łóżko jak z luksusowego salonu.
Bet you'd like one of these on your bed though.
Pewnie chciałabyś mieć tak wygodne łóżko.
Yeah. <laughs>
Tak.
The Easy Topper transforms your bed into the sleep system of your dreams.
Z Eazzzy twój materac zamieni się w łóżko ze snów.
Kiedy ostatnio obudziłeś się wyspany i wypoczęty? Udowodniono, że są dwa główne powody niewyspania. Ciepło, przez które się pocisz i nie możesz spać, oraz ból wywołany naciskiem na stawy, przez co wiercisz się i przewracasz z boku na bok. Według badań nawet dwadzieścia pięć procent dorosłych osób zażywa lekarstwa na bezsenność. Połowa z nich cierpi na ból pleców, głowy, a nawet depresję. Każdej nocy powtarza się bezsenny koszmar. Na szczęście jest prosty i skuteczny sposób na regeneracyjny sen i to w atrakcyjnej cenie. Przedstawiamy Eazzzy od T V Okazje, niesamowity materac nawierzchniowy, który zamieni Twój materac w komfortowe i wygodne łóżko z Twoich snów. To wszystko w przystępnej cenie i bez wychodzenia z domu. Eazzzy sprawi, że Twoje łóżko będzie jak nowe. Jest dostępny w wielu rozmiarach, więc idealnie dopasujesz go do swojego materaca. Dostarczymy Eazzzy prosto pod drzwi, nawet nie musisz wychodzić z domu. Wystarczy, że rozłożysz go na swoim materacu lub łóżku. To wszystko. Materac Eazzzy posiada trzywarstwowy system wsparcia, który pozwoli Ci spać wygodnie, a Twojemu ciału się zregenerować. Pierwsza jest niebieska warstwa, czyli delikatna w dotyku żelowa pianka. To sekret idealnego snu. Optymalizuje temperaturę ciała, zapewniając spokojny sen. Pod nią znajduje się gruba warstwa pianki wspierającej ciało. Umożliwia odpowiednie ułożenie ciała i odciąża stawy. To wszystko zamknięto w oddychającym pokrowcu. Jest zaprojektowany tak, aby uwalniać ciepło ciała, które teraz przez całą noc utrzyma optymalną temperaturę. Materace z pianką zapamiętującą kształt nie dają takiego wsparcia ciału. Ciało zapada się w niego, ciepło nie jest uwalniane, a ty budzisz się spocony i zmęczony. Materace sprężynowe to głównie metal i powietrze. Szybko robią się niewygodne i nierówne, powodując ból. Inne materace mogą przenosić ruch, ale materac Eazzzy zapewnia stabilność i kontrolę ciała, której potrzebujesz. Ty i twój partner będziecie spać w nocy, nie zakłócając sobie nawzajem snu. Nawet dzieci skaczące po materacu Eazzzy nie będą w stanie przewrócić szklanek z sokiem.
Na materacu sprężynowym od razu robi się bałagan. Eazzzy zapewnia wsparcie całemu ciału. Położyliśmy tysiąc jajek na zwykłym materacu i przykryliśmy je materacem Eazzzy. Nawet pod stu piętnastoma kilogramami Eazzzy zapewnił jajkom doskonałą ochronę. Niesamowite. Testy laboratoryjne to potwierdzają. Nieważne, w jakiej pozycji śpisz, ile masz lat i jaką masz sylwetkę. Eazzzy zapewni twojemu ciału wsparcie, komfort i wygodę. Pokrowiec posiada wygodny zamek. Wystarczy go rozpiąć i wrzucić pokrowiec do pralki, żeby zawsze był czysty i świeży. Jest też hipoalergiczny, więc jest bezpieczny dla ludzi z alergią lub astmą. Drogie materace mogą kosztować nawet kilkanaście tysięcy złotych. Teraz nie musisz wydawać fortuny, żeby się wyspać. Z Eazzzy za małe pieniądze zamienisz stary materac w wygodne łóżko z marzeń.